Czy wiedzieliście, że najpiękniejszy pałac Łazienek Królewskich, Pałac na Wyspie, powstał z łaźni, czyli małego pawilonu kąpielowego? Wybudował go w siedemnastym wieku pisarz i polityk Stanisław Herakliusz Lubomirski. Historię tej postaci będziecie mogli poznać wiosną tego roku na wystawie Sztuka dobrego myślenia – Dziedzictwo Stanisława Herakliusza Lubomirskiego.
Dokładnie trzysta pięćdziesiąt lat temu marszałek Stanisław Herakliusz Lubomirski wszedł w posiadanie dóbr ujazdowskich, na terenie których położone są obecnie między innymi Łazienki Królewskie. Co ciekawe, możemy podać bardzo dokładną datę tego wydarzenia, ponieważ zachował się okolicznościowy horoskop, który wskazuje, że stało się to szesnastego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego roku o godzinie dziewiątej rano.
W tym szczególnym dniu zapraszamy Państwa do fascynującej podróży w świat pasji i fascynacji Stanisława Herakliusza Lubomirskiego. Tę wystawę otworzymy dla Państwa już z końcem kwietnia. Wtedy też między innymi będą mogli Państwo zobaczyć niedostępne na co dzień tajemnicze miejsce w Pałacu na Wyspie.
W Podchorążówce, w której jeszcze przed rokiem pokazywaliśmy obrazy Fridy Kahlo, odbędzie się druga część wystawy poświęcona Stanisławowi Herakliuszowi Lubomirskiemu. Pokazanie tej wielobarwnej postaci wymagało zgromadzenia odpowiednich eksponatów. Wytypowaliśmy obiekty z sześciu państw, wiele z nich będzie prezentowanych w Polsce po raz pierwszy. Liczymy, że tajemnicze rysunki, srebrne naczynia liturgiczne i biesiadne oraz przedmioty wyciągnięte prosto z krypty pozwolą odbyć magiczną podróż w świat polskiego baroku.